Żeby coś skrzydełko było. Zestresujesz go tylko. A ty chcesz go na wiosło i na brzeg? Co to jest za ptaszek?
Nie wiem.
O Boże! No spada! On się nie utrzyma tak. Ja się tu pociągnę tu do brzegu, co?
Wygląda, jakby był przegrzany.
Nie, był w wodzie.
No ale przecież na głowę mu świeci.
No to tak się nie przygotowuje. Może gdzieś uderzył. Ale o co tu? O co by tu uderzył?
Nie wiem. Gdzieś bym go na dzień, na ten, może w cieniu go wystawił.
No on i tak umrze pewnie, bo mu nikt nie pomoże. Przecież do weterynarza go nie weźmie.
No, właśnie mi się chyba zesrał.
Nie.
No nic, umyję.
A co to jest za ptak?
Nie wiem.
A to daj go na brzeg tam w tym.
Co, koło nich?
No a co? Przecież nie wiesz, jaki kawał płynie. Jezu, uważaj, bo on się tak nie chce. No to to. A to pociągnę, uważaj, uważaj.
Coś ma chyba ze skrzydłem.
To, to by trzeba było do weterynarza zawieźć. Nie wiem, czy tak się ratuje skrzydło. Ale na brzegu jeszcze ma szansę, bo...
Ja nie wiem, czy mu coś nie jest.
Tylko nie dotykaj rękoma. Słyszysz?
Mhm. O! Wpadł mi znowu. Jemu chyba się coś stało, wiesz?
Ma jeszcze szansę.
Dzień dobry. Wyłowiliśmy ptaka w wodzie był. Nie wiem, co to w ogóle za rasa. Nie wiem, czy on pływać nie umie, czy po prostu wylądował w wodzie i w wodzie się unosił. Tego tutaj położę na brzegu.
Chyba ze skrzydełkiem.
Chyba coś ma ze skrzydełkiem.
Ale może na brzegu jest...
Tak, żyje. Rusza się nawet.
To może akurat jakoś tam się jeszcze...
Albo coś zaatakowało może go.
Może. Właśnie próbuję go
W tą stronę płynęliśmy, to go nie było.
próbuję go zdjąć na wiosło, żeby sobie o, na, na wodzie, znaczy na brzegu gdzieś został.
No tak, tak.
Chyba ma coś ze skrzydłem. Z...
Ale tu raczej nie jest taki pływający ptak.
O, o, o. Nie, nie, może po prostu wpadł do wody i nie potrafił się wzbić z powrotem. Wystarczy, że odpocznie sobie chwilę.
Na pewno na brzegu ma większe szanse na przeżycie.
Dokładnie.